Dzień dobry, z tej strony Mateusz. Zapraszam Was na ostatni odcinek z serii Wszystkich ulic Hałcnowa. Długo zbieraliśmy się z Maciejem, żeby go nagrać, ale w końcu się udało. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Największą radość sprawicie mi, oglądając go do samego końca. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Przy ulicy Wincentego Witosa znajduje się najwyższy punkt Hałcnowa. Wynosi on 405 metrów nad poziomem morza i można go nazwać śmiało Hałcnowską Górą. Węzeł Suchy Potok. Węzeł łączący w sobie drogi ekspresowe prowadzące na Żywiec, Cieszyn, a niedługo na Mysłowice, a w przyszłości jeszcze na Kraków. Będzie to największy węzeł drogowy na Podbeskidziu.
Przy ulicy Witosa w rejonie budowanego węzła dróg ekspresowych Hałcnów znajduje się drugi budynek szkoły podstawowej nr 28 w Bielsku-Białej. Wcześniej przez prawie 20 lat było tu gimnazjum nr 6 imienia Orląt Lwowskich, a jeszcze wcześniej druga szkoła podstawowa nr 19. Znajduje się tu piękny krzyż przydrożny. Kilka lat temu został odnowiony. Co roku w maju odbywa się tu majówka. Ulica Wincentego Witosa nazywała się przed dekomunizacją ulicą Toreza. Osiedle na Hałcnowskiej Kępie liczy zaledwie 5 bloków mieszkalnych. Budynki przy ulicy Orchidei w latach 80. były hotelami dla pracowników Bielskiego Przedsiębiorstwa Budownictwa Przemysłowego. W niedalekiej odległości od osiedla znajduje się urokliwy park, w którym mieszkańcy mogą wypoczywać.
We were best friends. I mean, I knew everything about this girl. I knew her favorite color. I knew her favorite food.
Przy ulicy Stanisława Mikołajczyka znajdują się ogródki działkowe o nazwie Maluch.
Dotarliśmy do końca tego filmu. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Dajcie znać w komentarzu, co o nim sądzicie i możecie też napisać, jakie serie byście chcieli, żebym nagrał. Do usłyszenia w następnym filmie.